Witam serdecznie Was po raz kolejny na naszym kanale. Dzisiaj jesteśmy u kolejnego naszego klienta. Jest to ferma drobiu oraz gospodarstwo rolne, które skorzystało właśnie z naszej promocji, którą ogłosiliśmy w zeszłym miesiącu i założyło tutaj właśnie opony Seha Agro 10, rozmiar 520 na 70 na 34. Do kompletu też także zostały założone opony na przodzie, jest to 420 na 70 na 24. Wybór tych opon przez naszego klienta oraz zostały tak właśnie doradzone te opony, ponieważ jest to ciągnik pomocniczy, który głównie pracuje z turem, czy właśnie na gospodarstwie, na polu, czy na fermie, czyli na utwardzonych nawierzchniach, a Seha w tych warunkach bardzo dobrze się sprawuje. Charakteryzuje się ona właśnie bardzo twardą, trwałą mieszanką. Oczywiście może ona chodzić także w transporcie, ponieważ jej indeks prędkości jest do 50 km na godzinę, ale no, do takich warunków zalecamy troszeczkę inne, bardziej miękkie opony, ponieważ tak jak też tutaj operator, który już miał okazję jeździć na tych oponach, zwracają uwagę właśnie na to, że opony są no, bardzo mocne i tutaj twarde, więc tutaj bardziej właśnie nadają się do takich zastosowań. A więc teraz w dalszej części filmu przeniesiemy się już do naszego studia, gdzie przedstawimy Wam dokładnie model Seha Agro 10, wszystkie jego zalety, więc zapraszamy do studia.
A więc teraz przenieśliśmy się do naszego studia, tak jak wspomniałem, aby omówić tutaj oponę Seha Agro 10. A więc jest to opona produkowana w Turcji przez koncern Seha właśnie. I tak jak tutaj wszystkie opony spod tego koncernu czy spod tej marki charakteryzuje się ta opona przede wszystkim bardzo dużą trwałością oraz tutaj bardzo niską ścieralnością, tak? Czy to opony diagonalne, rolnicze czy przemysłowe. Z tego po prostu ten producent słynie i tym się wyróżnia. Model Agro 10 mniej więcej został wprowadzony około 5 lat temu do rolnictwa i już tutaj bardzo dobrze się spisał, także na naszym rynku. Oczywiście od samego początku sprzedajemy te opony. Jeżeli chodzi o bieżnik, to został on tak zaprojektowany, że jego kąt tutaj właśnie mniej więcej w połowie żebra czy ramiona bieżniku Zwiększa tutaj swój kąt, co też tworzy nam tutaj taką równą powierzchnię, co wpływa na także lepszy komfort. A z racji tego, że tutaj ten kąt jest mniejszy, opona także charakteryzuje się bardzo dobrą trakcją w polu. Tutaj opona przede wszystkim właśnie oferowana klientom, którzy potrzebują opony mocnej, trwałej, no i też w relatywnie niskiej cenie, bo też trzeba sobie powiedzieć, że jest to opona z przedziału budżet. Pomimo tego, że opona jest z przedziału budżet, jest ona pełnoprawną oponą radialną. Oczywiście jej indeks prędkości oraz nośności są takie same jak opon z wyższych półek. Jest tu indeks prędkości do 50 km na godzinę, a także to, na co zwracają nam klienci najbardziej uwagę, to to, że opona jest naprawdę solidna, sztywna. Także tutaj widać, że też ma dodatkowy pas wzmacniający, a także boki tutaj są dużo mocniejsze i czuć i widać to gołym okiem. Także klienci właśnie zwracają uwagę, że najlepsze ciśnienie dla tych opon to około 0,8-1 bara. Wtedy też w transporcie ta opona się dobrze zachowuje. A więc to już jest koniec naszej kolejnej prezentacji. Dziękuję Wam za to, że obejrzeliście ten film. Mam nadzieję, że Wam się podobał. Jeżeli tak, to zostawcie lajka. Zachęcamy także do subskrypcji tego kanału, ponieważ będzie tam na pewno więcej takich treści bądź podobnych. A także polubienia naszego fanpage'u na Facebooku, ponieważ często właśnie można tam znaleźć różne promocje na opony tego typu, czy na przykład w tym miesiącu mamy do wygrania voucher pobytowy w naszej pięknej Dolinie Charlotty, a więc na pewno jest warto być na bieżąco. Jeszcze raz dziękujemy i do zobaczenia.